Mamy tutaj maszynę Tenes. Jest to tak zwany szerszy astat, to znaczy mamy tutaj zwiększony rozstaw pomiędzy belkami i zwiększony także rozstaw między belką ostatnią talerzową a wałem. Możemy belkę całą przeregulować sobie w prosty sposób poprzez odkręcenie tutaj tych śrub i przesunięcie całej belki tutaj na tej fasoli. Pozycja środkowa jest to pozycja odpowiadająca za rozstaw między belkami 1100. Pozycja pierwsza jest to 960, a pozycja trzecia 1240, czyli możemy tutaj sobie regulować ten odstęp między tutaj belkami. Dodatkowo możemy też przeregulować belki poprzecznie względem maszyny, to znaczy w miarę zużywania się talerzy możemy przesunąć talerze względem siebie, czyli dalej uzyskujemy pełne podcięcie resztek pożniwnych podczas pracy, jeżeli talerze są już w jakimś stopniu zużyte. Jak widzimy, maszyna tutaj jest jeszcze wyposażona w ekrany pływające. Możemy doposażyć maszynę w zgrzebło palcowe pomiędzy wałem a belką talerzową tylną, a także pomiędzy belkami w środku. W tym wypadku mamy maszynę na talerzu 610. Jest tutaj piasta spawana. Dodatkowo piasta została obniżona w celu zwiększenia przepustowości maszyny. Z tyłu jeszcze mamy tutaj wał daszkowy z kątownika 40. Dodatkowo do wału domontowane są skrobaki służące do oczyszczania wału.
Witam ponownie. Jesteśmy na polu, w którym będziemy przeprowadzać test. Jest to pole o obszarze 4 hektarów. Na stanowisku był jęczmień ozimy. Na polu wysialiśmy wapno, będziemy je teraz mieszać. Ten jest niby talerzówka 3-metrowa, ale jak na ciągnik 120 koni jest długa, co robi dużą przeciwwagę. Zastosowaliśmy tutaj balast 900 kg i jest już teraz ok. Takie podstawowe ustawienia pokażemy. Po pierwsze ustawiamy głębokość. Głębokość ustawiamy tutaj na łączniku. Jedziemy teraz z dociążeniem maszyny, czyli będziemy ustawiać ją na łączniku. Następnie ustawiamy łącznikiem górnym, ustawiamy poziom. Maszyna musi być w poziomie. Tak, żeby przedni talerz, jak i tylny równo brały ziemię. W sytuacji, gdy maszyna zacznie nas prowadzać na lewą lub prawą stronę, wtedy musimy wyregulować łącznik górny, tak aby był w poziomie. Dzieje się wtedy tak, gdy za dużo ziemi idzie na pierwszy lub drugi rząd. To jest przyczyna ściągania maszyny. Ważną sprawą jest też, aby boczne stabilizatory, pokażemy, Po opuszczeniu maszyny muszą one być luźne, żeby maszyna nam pracowała na lewą, prawą stronę. Nie może być sztywna. Wtedy jak lekki skręt kierownicą, będzie nam maszyna też wtedy pisać. Nie? To musi być rozblokowane. I też ważna sprawa, tu musimy ustawić na fasolkę. Wtedy górki, dołki, ona nam kopiuje teren. Nie?
Siema, witam ponownie. Tutaj dla tych rolników, którzy by powiedzieli, że tamta ziemia była idealnie się nadawała na talerzowanie, mamy coś wyjątkowego. Tutaj mamy szóstą klasę, nic nie celość, sam chwast. Jedziemy troszkę dalej. O, poradziło sobie też maszyna, nic się nie przypycha. A jedziemy kawałek dalej. No i co się okazuje? Mamy czwartą klasę, ciężką ziemię, glina tak zwana. Teraz dojedziemy i też maszyna nie wychodzi z ziemi. Ładnie przemieszane, wyjdziemy, zobaczymy, czy wszystko jest podcięte. No, tu nawet jakieś nierówności, ale dajemy radę. O, i tu cięższa ziemia, to spokojnie sobie 14 na godzinę jedziemy. Pod 15. Wyjdziemy teraz, pokażemy. Jest wszystko podcięte.
Ciężka ziemia widać, ale jak najbardziej wszystko podcięte i dosyć, dosyć głęboko robi. Czyli podsumowując, jak na ten rok, no ziemia po jęczmieniu wiadomo jest bardzo wysuszona. No, maszyna zdała egzamin. Jak najbardziej godna polecenia.
Jesteśmy już po pokazach, więc dziękujemy firmie Harvester za udostępnienie ciągnika i pól. Myślę, że w niedługim czasie znów się spotkamy na testach naszych maszyn i prezentacjach, więc dziękuję panu Marcinowi za wspólny spędzony dzień i zapraszamy do naszego dealera właśnie w celu zakupu maszyn, a także i na naszą stronę, na nasz fanpage. Subskrybujcie oczywiście nasz kanał. Dzięki, cześć.
Dzięki.